Kobieto, muzo, któż ciebie uczynił zwiewną i czystą, tak że od stuleci z lirą Erato miłością natchnieni do twoich wdzięków wzdychają poeci. Ty, co uśmiechem umajasz ogrody, jesteś jutrzenką skołatanej duszy. Gwiazdo zaranna, wśród życia udręki największy opór niewinnością skruszysz. Jak cię nie wielbić, jak nie adorować, jak wydrzeć z pieśni tylu pisarczyków? Próżne to trudy, bom cię umiłował i pieśnią sławię, chociaż bez wyników.